Kojarzycie to uczucie, kiedy coś, w co nigdy byście nie uwierzyli, okazuje się prawdą? Coś jak w momencie, kiedy widzicie magnes neodymowy odpychający najzwyklejsze na świecie jabłko, samochód, który lata, albo zsumowane tablice w J S-ie dające stringa. Dysonans poznawczy dopadnie Was niejednokrotnie w trakcie nauki JavaScriptu. Na ciągu znaków uruchamiamy funkcje includes, concat, indexOf i slice. I co się okazuje? Okazuje się, że metody, które znamy z operacji na tablicach, działają również w przypadku stringów. Zbieżność nazw metod jest nieprzypadkowa. W niektórych sytuacjach znaki w ciągu znaków zachowują się jak elementy tablicowe. Możemy je łączyć, skracać, sprawdzać, co kryje się pod określonym indeksem lub czy string zawiera w sobie jakiś inny ciąg znaków. Warto mieć w pamięci, że ciągi znaków jako takie są niemutowalne, co zaoszczędzi Wam eksperymentowania chociażby z takimi metodami jak push, pop, shift czy splice.